Cześć wszystkim, witamy was w drugim odcinku serii Let's Play Slender.
Slender.
O, będziemy grać aż do skutku.
Dzisiaj, posta Dzisiaj postaramy się zebrać kartki.
No jest no, dość ciemno.
<laughs> Jest dość, no.
<laughs> No i będziemy grać, no jak mówiłem, do skutku. Ciekawe, czy nam się to uda.
Czy nas zabije? Lub porwie, albo cokolwiek z nami zrobi.
Mm, tak. Dobra, to by było na tyle wstępu.
No.
Slender.
The Slender.
Dobra, gramy.
Dobra. No. No, teraz idziemy do kamienia.
Jak zwykle. Bo jakieś takie jasne to niebo mi się wydaje, nie?
No.
Patrz. Cima. I jak fajnie, nie?
Odwróć się, ej, odwróć się.
Po co? Na razie nie ma co.
Przecież déjà vu.
Jedziemy co jedną tą, co jedną kartkę, nie?
No dobra.
No dobra.
Czyli ja mam parzyste, ty nie, czyli...
Ja pierwszą, drugą, ja trzecią.
Ty masz wszystkie z muzykami. Nowymi.
I ty będziesz robić już z tą muzyką. No i dobrze. No patrz. No kurde.
Kaj ty lecisz.
Na dróżkę, nie? Ej, zabłądziłem. O cholera.
O kurde. Już teraz, już, już jest niedobrze.
Toż ty co? Boję się.
Uuu.
Patrz. Znalazłem. Juhu.
W ogóle, żeby zaś kółka, kółka nie było.
Nie wiem czemu. No, we.
Tylko kto trafi na kontenery.
O Boże, zgadnij. Jak zwykle ja.
Tam są.
Ja idę tu. Nie! Ja idę tam. Ty się tam będziesz zbierać, dobra? No.
No dobra.
No dobra.
Ale nie będziesz to ze sobą.
Nie.
I tak będziesz to robić.
Gdzie? Kurde. Najgorsze miejsce.
No ja muszę ósmą zebrać, więc...
No to dobra. E, mamy już jednego faila. Więc zostało jeszcze dziewięć miejsc. Widzę już karteczkę stamtąd.
Ło!
Stąd, znaczy. Widzę, widzę karteczkę stąd, która jest tam.
Mi się przestraszy.
O.
Odwróć się.
Nie, ej! Co ty robisz? Gdzie ja jestem? Aż odwróciłem się.
O nie, zaczyna, zaczyna się straszny klimat.
No to Michał, twoja kolej pomocy. Ej, zbierz to dla mnie. No, weź, no. <laughs> Rej, ręki mi nie starczało. O cholera.
Uuu. Jakoś mało mówimy. Płot.
Ale ta grafika w tej grze taka, no wiesz.
No. Masz op oporne stero.
No, można powiedzieć, na te kilkanaście mega, które zajmuje gra, jeżeli trzeba pobrać i wypakować, jest to naprawdę, no, według mnie, dość dobra grafika, no.
To jest, to jest dobre. Byle byś nie szedł do tych kontenerów.
Wiesz, to w porównaniu do Minecrafta, to tam wiesz.
No.
<laughs> Szpan. Tylko wiesz, że ty kółeczko zrobisz i będziesz chodzić.
Spadaj.
La la la. Nie, nie, nie idź tam proszę, bo tam będzie kartka. Będzie kartka. Ale ty nie! Nie, nie boję się. Jak zwykle. Nie wiem czemu ja się boję. Can't run.
Nie potrafię biegać. No baw się.
O cholera!
Wow! Oh, fuck!
Ja nie mogę. Przy drugiej kartce go spotka. O cholera.
Spamuj się. Tam są kontenery za tym.
O Boże. Widziałeś, jak szybko on się nam pojawił?
No.
Ja.
Za tobą. <laughs>
O fuck. Szybko.
Wow. Nie, nie będzie kartki, kurna.
Juhu. Follows.
E, podąża.
Jaki ładny rysunek.
Podąża.
O Boże. Ta muzyka. Wiesz co, ścisz trochę, ścisz trochę. Stój, ścisz trochę. No dobra, starczy. Ściszłeś coś? <laughs> No, dobra, możesz iść.
Wejdę do kontenerów, jestem hardcorem.
O mój Boże. Ale tutaj też może być jeszcze jedna kartka.
Trudno.
O Boże. Ja się boję. Ja się cykam. <laughs>
<laughs> Dobra.
Założę się, że gdzieś tu będzie.
Za, za rogu wejdzie pedał. W każdym.
Założę się, że ty będziesz tam patrzeć właśnie, a on będzie za tobą.
A on będzie za mną.
Nie odwracaj się. Nie! Coś nam tu za dobrze idzie.
No, no, ty, ty jeszcze nigdy nie miałeś.
No właśnie, nie. Ani razu tej kartki nie zdobyłeś?
Nie. Jakoś mam pecha na to. Dobra, naj, najgorsze za nami. Teraz może się uda nawet to przejść.
No, jesteśmy w pół drogi.
Oby tu nie było kartki.
Oj, się zmęczył.
Udupi.
No.
Musi być kartka.
Tym razem nie jest tak śmiesznie.
No nie, jest strasznie. O mój Boże.
Jest. Nie! Kurna.
Don't look.
Or it takes you. Nie patrz, bo cię...
Nie patrz.
Nie!
W dupie. Boże!
Ty.
I ty znowu sobie będziesz gdzieś po lesie chodził i znowu wpadniesz na kartkę przez przypadek.
Aaa!
To by było na tyle! Dziękujemy. Cześć wszystkim. Jak widzicie, w tym odcinku było strasznie, jeszcze mi ciarki przechodzą. No może aż tak śmiesznie nie było, no ale jeśli wam się podobało,
Komentujcie, dajcie łapkę w górę albo subskrybujcie.
ym, mamy prośbę, piszcie w komentarzach, czy udało wam się zdobyć wszystkie osiem kartek.
No. Wszystkie osiem kartek. No bo...
Jeśli tak, pochwalcie się tym. No a no teraz to już nic.
No. I napiszcie w komentarzach, i napiszcie w komentarzach, co możemy poprawić.
Do usłyszenia. Na razie, cześć.